Trenerka SPS Złotów, zadowolona po turnieju?
Tak, jesteśmy jak najbardziej zadowoleni i dumni z naszych dziewczyn. Zawsze cieszy każdy sukces. A te małe punkty i przede wszystkim patrzenie na radość dziewczyn, że im to sprawia frajdę, to dla nas jako dla trenerów jest jeszcze większą radością.
No to pochwalmy się, jakie dzisiaj wyniki na turnieju w Środzie Wielkopolskiej?
Dzisiaj wychodzimy z pierwszego miejsca. Wygrałyśmy 2-0 z Energetykiem Poznań, 2-1 z SKF-em i 2-0 z tutejszym zespołem ze Środy Wielkopolskiej.
Jak ocenia Pani mecze? Trudne były, łatwe?
Myślę, że nigdy nie możemy powiedzieć, że mecz jest łatwy i zawsze trzeba być skoncentrowanym gdzieś tam na każdym kolejnym punkcie. Więc tutaj też mecze nie były łatwe, ale myślę, że sprostaliśmy, daliśmy radę, byliśmy skupieni i przede wszystkim zaangażowani i skupieni na cel.
Który to jest rocznik dziewczynek? To jest pierwszy rok młodziczki, drugi rok młodziczki?
Część gra pierwszy rok w młodziczce, część gra już drugi rok i tak.
I w przyszłym roku będą w kadetkach.
Tak, taką mamy nadzieję przynajmniej.
Dziewczyny zaczęły u was trenować od minisiatkówki i teraz to jest ten rocznik, który wcześniej w minisiatkówkę grał?
Tak. Dziewczyny wcześniej rok temu grały w rozgrywkach Kinderka czwórki.
Czy taki był cel, żeby wejść do tej ligi wyższej dziewczynek? Czy też dziewczyny zaskoczyły pozytywnie? Czy może oczekiwaliście, że wcześniej jakby zajmą wyższe miejsce?
Myślę, że początek sezonu nie był gdzieś tam dla nas łatwy, gdzieś tam zdarzały się jakieś problemy, ale ta druga część sezonu już zdecydowanie zapanował większy spokój. No i dziewczyny myślę, że zaskoczyły nas i gdzieś tam osiągnęły ponad poprzeczkę nas, więc teraz każdy cel nas cieszy.
A jak kontuzje, COVID dosięgnął was w ciągu tego sezonu?
No myślę, że każdego w mniejszym lub w większym stopniu dosięgnął. My mieliśmy kilka razy te mecze przekładane i mecz, w który powinniśmy grać w pierwszej rundzie, graliśmy dopiero na sam jej koniec. Przez to dziewczyny miały w jeden weekend 7 meczów, więc to nie był łatwy czas dla nich. No ale myślę, że każdemu przychodzi się z tym mierzyć i tak naprawdę to od nas tylko zależy, jak sobie z tym poradzimy i czy wyjdziemy z tego cało. Więc
Jak szeroka jest kadra młodziczek?
14 osób mamy w tej chwili w drużynie.
Gratuluję w takim razie pierwszego miejsca w tym sezonie i co, we wtorek już gracie w Szamotułach, tak?
W sobotę gramy w Poznaniu.
A okej, czyli to do tej drugiej grupy. Tak. Spokojnej podróży życzę.
Bardzo dziękujemy.